When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was na kolejnym tutorialu na tym kanale. Dziś nie będziemy sobie poruszać żadnych tematów tutaj z rynku. Oczywiście zerkniemy na sekundę dosłownie na cenę Bitcoina na dzień pierwszego marca, godzina trzynasta trzydzieści, kiedy to nagrywam. Tutorial będzie dzisiaj opisywał farming, tak naprawdę jak dodać płynność do giełdy one inch na sieci Binance Smart Chain. Tak samo to działa na Ethereum, natomiast ja Wam dzisiaj opowiem, jak to działa na sieci Binance Smart Chain, bo jak wiecie, opłaty transakcyjne na tej sieci są zdecydowanie niższe, na ten moment przynajmniej, niż na Ethereum, stąd właśnie mój wybór. Dobra, także przejdźmy sobie od razu do CoinGecko na sekundę. Niecałe czterdzieści osiem tysięcy dolarów Bitcoin, Ethereum powyżej tysiąca pięciuset dolarów, Binance Coin dwieście pięćdziesiąt dolarów, no i rośnie tak jak się spodziewałem, szybciej po tej korekcie niż Ethereum. Tyle z moich przewidywań, jak na razie się to oczywiście sprawdza. Zobaczcie, te projekty, które są na Binance Smart Chainie, też szybciej odbijają niż projekty zbudowane na Ethereum. PancakeSwap trzydzieści procent, Venus trzydzieści trzy procent. Gołym okiem widać po prostu obecny mini trend na rynku krypto. Dobrze, ja na swojego Twittera, do którego Was zachęcam, żebyście followowali go, wrzuciłem taką informację, że one inch właśnie rozszerza się na łańcuch Binance Smart Chain. Cena za tym poszybowała do powyżej pięciu dolarów. No jak teraz mieliśmy oczywiście korektę na rynku, to sam one inch spadł do trzy sześćdziesiąt, trzy siedemdziesiąt jakoś tak. Teraz kosztuje cztery dolary i cztery centy na moment tworzenia tego filmu. No i jako że się rozprzestrzenili, że tak powiem, na łańcuch Binance Smart Chain, to uruchomili też tutaj pewne możliwo-, możliwości zarabiania. Dzisiaj właśnie ten temat chcę poruszyć. Giełdę one inch przedstawiałem w osobnym materiale, jeżeli ktoś jeszcze nie wie, co to za giełda jest, co to za agregator tak naprawdę, to zachęcam do sprawdzenia mojego filmu w tym temacie. Ważna kwestia podkreślenia, potrzebujecie tutaj do swojego MetaMaska, bo ja będę to wszystko opierał na MetaMasku, dodać sieć Binance Smart Chain. Normalnie MetaMask opiera się, jak wejdziecie na sieci Ethereum, główna sieć Ethereum. My tutaj korzystamy, jak widzicie, z Binance Smart Chain. Jak to dodać? Tłumaczyłem w osobnym filmie, jak dodać sieć Binance Smart Chain do MetaMaska. Zachęcam do obejrzenia, jeżeli jeszcze nie wiecie, jak to zrobić. Po obejrzeniu wracacie sobie na tą giełdę, klikacie na ten przycisk, bo tutaj będzie napisane zapewne Ethereum. Wy wybieracie Binance Smart Chain Mainnet. Później klikacie Connect Wallet, łączycie się waszym MetaMaskiem właśnie z tą stroną. Następnie, kiedy już na tym adresie na MetaMasku będziecie mieli zdeponowane jakieś tokeny, jakie to tak naprawdę wasza kwestia, które wy chcecie dodać, ja wam powiem, o co chodzi tak naprawdę, no to przechodzicie sobie na zakładkę D A O. Klikacie D A O i przenosi was na taką stronę. I co tutaj widzicie? Tutaj widzicie różne pule, różne pary tokenów tak naprawdę, do których możecie dodać płynność. Jeżeli do jakiejś pary płynności dodaje, dodajecie płynność, to podczas dokonywania transakcji na tych poszczególnych parach, czyli na przykład jeżeli ktoś wymienia Tethera na token one inch albo token one inch na U S D T, no to ludzie dostają pewną prowizję na swoje konto. Widzicie tutaj, że w ciągu dwudziestu czterech godzin ludzie wykonując takie transakcje na tej giełdzie, na tym łańcuchu, czyli na Binance Smart Chain, zarobili ci dostarczyciele płynności tysiąc dwieście dwanaście dolarów, co na ten moment jest około sto trzydzieści siedem procent w skali roku zwrotu z inwestycji, przy danych oczywiście cenach zakupu tokena i, i po prostu wartości tego pula, jeżeli chodzi o jego płynność, tak? To jest na dzień dzisiejszy. To się będzie bardzo zmieniać na plus, na minus. Y, musicie jakby tutaj nad tym czuwać i po prostu jeżeli chcecie dodać tą płynność do jakiejś innej pary walutowej, to po prostu tą płynność wyciągnąć z jednej pary walutowej, wsadzić do drugiej lub po prostu dorzucić dodatkowe pieniądze i wrzucić to do drugiej puli płynności. Żeby taką pulę płynności stworzyć, <clears throat> to klikacie sobie na jeden z tych przycisków pu-, y, plus po prostu i jest tu napisane Provide Liquidity, a teraz nie widzicie, bo kamera zasłania tu. Provide Liquidity, czyli dostarcz płynność. Jak widzicie, ja mam tutaj dostarczoną płynność do dwóch par walutowych, do one inch U S D T, tu jakieś dwa dolary, bo to robiłem testowo, i one inch do Binance Stablecoina i tutaj mam pięć tysięcy dolarów w to włożone, więc już jakaś tutaj suma pieniędzy jest, tak? W tym momencie, jeżeli wy chcecie dorzucić po prostu płynność do jakiejś innej pary walutowej, powiedzmy, że jest to ten one inch do U S D T, klikacie Provide Liquidity i musicie po prostu dodać równowartość w dolarach dwóch tokenów. Jednym tokenem to jest akurat w tym przypadku U S D T, drugim tokenem jest token one inch. Możecie wybrać po prostu wartość w dolarach, ile wy chcecie tego dodać. Powiedzmy na przykład chcecie, żeby dodać tylko jeden dolar w tej parze płynności, więc tak naprawdę pół dolara idzie w tokenie one inch, pół dolara, jak tutaj widzicie, idzie w tokenie U S D T. Natomiast ja już tutaj parę rzeczy mam porobionych, których wy jeszcze nie będziecie mieli, więc ja dodam parę płynności do jakiegoś, do jakiejś innej pary po prostu, gdzie tych rzeczy odblokowanych nie mam, więc powiedzmy tutaj. Klikam plusik i widzicie, że tu mam trzy kłódki, nie? O co chodzi? Chodzi o to, że każdy smart contract, każdą parę płynności musicie jakby odblokować, że wy jesteście świadomi i chcecie na pewno zrobić to, co jakby ta funkcjonalność wam oferuje, czyli na ten moment dodać płynność. Klikacie sobie na tą kłódkę i możecie albo odblokować jednorazowo taką funkcjonalność, albo na zawsze, czyli po prostu później, jeżeli będziecie chcieli dodawać kolejne tokeny do tej pary płynności lub zabierać te tokeny, no to za każdym razem, jak dacie tylko tutaj, no to będziecie musieli to odblokowywać. Lepiej zrobić sobie to na zawsze. Akurat w przypadku giełdy one inch nie ma tutaj żadnego problemu, raczej obaw jakichś większych, że oni się zwiną. Oczywiście na wszystko trzeba mieć tutaj, e, że tak powiem, patrzenie, no ale raczej nie, nie planują się zwinąć, z tego co przynajmniej, e, no widać jak na razie, rozwijają się bardzo fajnie, osoby są jawne i tak dalej, więc klikacie Infinite Lock, potwierdzacie normalnie transakcję właśnie na MetaMasku, klikacie potwierdź, płacicie jakieś tam śmieszne ilości centów, ja akurat tego nie będę robił, później klikacie drugą kłódkę, później klikacie tutaj jeszcze unlock i tak naprawdę możecie dodawać już taką płynność w tej parze walutowej. Przejdźmy sobie tutaj z powrotem, czyli ja chcę dodać o wartości jednego dolara płynność dla takiej pary. Pobierze mi taką ilość <clears throat> tokena one inch z mojego portfela oraz U S D T z mojego portfela, więc obydwa te tokeny musicie mieć na swoim portfelu na MetaMasku. Następnie klikacie Provide Liquidity, płacicie jakąś tam sobie prowizję, transakcja została potwierdzona, no i teraz zaraz powinniście dostać potwierdzenie po prostu, że tą, widzicie, o, ja dostałem transak-, transakcja potwierdzona, no i już teraz zamiast dwóch dolarów mam trzy dolary w tej parze płynności i będę tą śmieszną jakąś ilość tokenów dostawał na swoje konto. Yy, nagroda jest wypłacana w tokenie one inch, to wszystko Wam się, że tak powiem, zwróci na konto dopiero kiedy tą płynność usuniecie. Czyli jak klikniecie Remove Liquidity i wybierzecie, że maksymalnie chcecie usunąć całą płynność, no to po prostu ta wartość Wam wróci na Wasze konto. Dopiero wtedy tak naprawdę będziecie wiedzieli, ile tej nagrody możecie dostać. Takie informacje fajne odnośnie właśnie tego wszystkiego mają pojawić się na zakładce Dashboard. Niestety jest tutaj napis od chyba miesiąca Coming Soon. Ja dzisiaj nawet pytałem się admina, czy nad tym pracują, on mówi, że tak, cały czas prace nad tym trwają, no ale niestety jeszcze nie mają tego ukończonego. I to tak samo na dashboardzie dla Ethereum i tak samo na dashboardzie dla Binance Smart Chain. Aczkolwiek jest kolejna opcja, gdzie te tokeny one inch, e, gdzie tą parę płynności możecie dorzucić. Jest to zakładka z farmingiem. Klikacie farming i tą waszą parę płynności akurat tylko na razie dostępna w parze one inch do B N B możecie dorzucić tu. Klikacie depozyt, wrzucacie po prostu ile tych tokenów płynności macie w danej parze, powiedzmy jak macie sto takich tokenów i tu wam się fajnie wszystko wyświetla, czyli dziennie będziecie zarabiać dolara, miesięcznie trzydzieści dolarów, za cały rok trzydzieści, y, trzysta sześćdziesiąt dwa dolary. Jak przejdziecie na sieć Ethereum, to tych puli tutaj do farmienia jest zdecydowanie więcej. Ja się zapytałem dzisiaj o to administratora na Telegramie, kiedy planują wrzucić kolejne, kolejne, jeżeli chodzi o Binance Smart Chain. Już Wam pokazuję odpowiedź. No odpowiedź jest taka, że nie ma na razie, bo dopiero jakby rozpoczęliśmy tutaj przejście na Binance Smart Chain, ale dodamy więcej za niedługo i będziemy o tym informować na Twitterze oraz na Medium. Także jak widzicie, plany są takie, żeby tych puli tutaj dodać więcej. Ja w tym momencie zamiast utworzyć parę płynności na tych tokenach, no to utworzyłem, jak widzicie, na innych. Zarabiam na razie tylko jakby tutaj z handlu, który dokonują ludzie i z opłat transakcyjnych, które mi tam spływają na moje konto.
Na razie czekam po prostu na tą farmę i tyle. Ja chciałem to bardziej przetestować, jak to wszystko działa, czy jest sens to robić, ile opłat transakcyjnych tutaj tak naprawdę zeżre mi te, ta, ta cała operacja. Zbiera niedużo tych opłat, także opłaca się w to pobawić. No jak ktoś chce to traktować czysto zarobkowo, to może lepiej, żeby poczekał na otwarcie kolejnych farm lub po prostu dodał płynność tutaj. Jak widzicie, tu jest wtedy inaczej liczona ta płynność, to znaczy ta nagroda wasza, bo trzydzieści jeden procent macie tutaj, jakby z samego tego tokena, plus czterdzieści dwa procent no to jest właśnie z farmy i to się sumuje do siedemdziesięciu czterech procent nawet. dziewiętnaście milionów jest tutaj zablokowanych w takiej płynności, więc rozwija się to naprawdę bardzo szybko. No i mam nadzieję, że w ciągu najbliższych dni dodadzą kolejne farmy i będziecie po prostu mogli sobie kliknąć farming albo przejść na tą zakładkę farming i będziecie wszystko widzieli i tak naprawdę mieli możliwość dodania kolejnych pul płynności właśnie do farmienia i zdobywania kolejnych tokenów na swoje konto. Oczywiście ryzyko jest takie, jak dodajecie płynność do na przykład pary, gdzie są dwa tokeny o zmiennej cenie, że jak cena tych tokenów spada, no to niestety, ale może dojść do takiego zjawiska jak impermanent loss, czyli nietrwała strata. Ja nie mam o tym niestety dokładnego filmu na swoim kanale, chociaż żałuję, ale jest tyle ciekawych informacji na internecie, tyle ciekawych filmów, które to super tłumaczą, że powinniście się po prostu tym zainteresować. Gdzie takie informacje znaleźć? Wpisujecie po prostu impermanent loss Uniswap, to działa tak samo dla wszystkich giełd zdecentralizowanych. Wchodzicie sobie na Akademię Binance i tu macie wszystko idealnie wytłumaczone krok po kroku, na przykładach, kiedy tak naprawdę będziecie tracić pieniądze, a kiedy będziecie zarabiać pieniądze na tym dodawaniu płynności. Także polecam, zanim dodacie jakąkolwiek płynność, przeczytać ten artykuł, poszukać filmów na YouTubie, żeby zrozumieć, jakie to zagrożenie ze sobą niesie. Oczywiście, kiedy rynek rośnie i te tokeny, które tutaj dodajecie do płynności, to nie dość, że zarabiacie na wzroście ceny tych tokenów, to jeszcze dostajecie opłaty transakcyjne właśnie z dokonywanych na tej giełdzie transakcji. Natomiast jak transakcji jest mało, a cena tych tokenów jeszcze leci, no to niestety, ale tutaj tracicie pieniądze, więc na to bardzo uważajcie i ten temat zrozumcie, zanim do, do końca wrzucicie tutaj jakieś pieniądze. Dobra, tyle w tym temacie. Krótki tutorial, mam nadzieję, że wszyscy rozumiecie, jak tutaj tą płynność w tym momencie dodawać, czyli plusikiem dodajemy, jak chcemy wyjść, no to minusem klikamy, usuwamy całą płynność i tokeny wracają na nasze konto. Także dzięki bardzo za obejrzenie tego materiału, zostawcie łapkę w górę, komentarz, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania w tym temacie. Zapraszam oczywiście do mediów społecznościowych i widzimy się w następnych materiałach na kanale. Cześć!